No cześć, jestem, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Oceniam Was. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na bardzo ciekawej mapce, na mapce pod tytułem Potrafisz oszukiwać? I zrobił ją dla nas, uwaga, uwaga, tutaj jest twórca. Jest to boybiebs99, czyli jeden z takich widzów, których, że tak powiem, no ciężko nie kojarzyć. Ale <laughs> słuchajcie, od razu przejdźmy może do tego, co tutaj dalej mamy, czyli jak grać. Mapa polega na oszukiwaniu, a zarazem na przejściu poziomu. Z lewej strony są tabliczki, które mówią, jakich komend możesz użyć. Za każdy ukończony poziom otrzymujesz monetę. Na niektórych poziomach są podpowiedzi. I tutaj ostatnia rzecz, czyli zasady, czyli Adventure, Peaceful, nie buduj mapy, render distance 8. Wszystko już poustawiane, słuchajcie, także myślę, że możemy teraz przypomnieć wam o tym, że jeśli wam się spodoba ta mapa, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę pod spodem, zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie śledzić wszystkie te materiały tutaj, zadzwonić dzwoneczkiem i zaznaczyć, że chcecie, <laughs> i zaznaczyć również, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. No dobra, słuchajcie, a my tymczasem przejdźmy już po prostu do gry, czyli start. Potrafisz oszukiwać? Bardzo fajnie zrobione swoją drogą wizualnie. Bardzo mi się podobają te nawet title, które tu wyskakują na środku. Czy bardzo ładnie zrobiony właśnie tutaj opis tych, jak to się nazywa? No nie wiem, ustawień czy zasad. To jest bardzo, bardzo fajne i bardzo ładnie wygląda, jest bardzo czytelne. To jest bardzo fajne. Używajcie mniej więcej takich kolorów. To bardzo, że tak powiem, ułatwia jakby prowadzenie <laughs> tutaj na tej mapie. I słuchajcie, mamy tak, pierwszą komendę, jaką mamy, to jest teleport i to jest set block. Takie możemy użyć. Ja podejrzewam, że tutaj jest płytka naciskowa, na którą musimy się dostać. Czy możemy bez komendy? Nie, za bardzo bez komendy, chociaż patrzcie, możemy za pomocą komendy się tam dostać. Zrobimy sobie tak, że teleportujemy się do góry o dwie kratki. Taką komendę możemy użyć. O, znajdujemy się teraz na trapdorze i słuchajcie, możemy z tego trapdora sobie wskoczyć po prostu na górę, dobra. I to jest jedna droga, jaką zrobiłem, żeby tutaj się dostać. Drugą drogą mogło być po prostu set block, żebym stawiał sobie bloki, na których bym dotarł tutaj na górę. Dobra, mamy monetę i mamy poziom drugi. Poziom drugi, czyli komendy to są effect i give. Możemy sobie dać coś, co pozwoli mi wskoczyć na górę. I możemy sobie dać efekt, który pozwoli nam wskoczyć na górę. Ja myślę, że możemy to zrobić za pomocą efektu. Efekt o nazwie Jump Boost. On będzie całkiem spoko, tylko że ten podstawowy nam nie pozwoli tam doskoczyć, dlatego damy sobie Jump Boost może, wiecie, to jest czas i tutaj mamy ten wzmocnienie, czyli dajmy sobie taką właśnie dwójkę, tak? To było chyba na 5 sekund o sile 2. Poziom trzeci, kolejna moneta dla nas i komendy clone albo fill. I tutaj słuchajcie, tak. Ja myślę, że zrobimy sobie tak, że sklonujemy sobie po prostu ten bloczek, który się znajduje tutaj. Do tego będziemy potrzebowali właśnie samej komendy clone. I teraz tabem, słuchajcie, wybieramy te koordynaty, które tutaj są. Klikając 3 razy tab, spacja, tab, spacja, tab, spacja, mamy ten punkt zaznaczony jakby, nie? Czyli będziemy klonować sobie z tego punktu do tego punktu. To jest moje zaznaczenie i będziemy sobie to robić. Czekajcie, to sobie zaznaczmy i zróbmy to sobie tak, żeby to było o jeden blok wyżej, czyli zapiszmy te same koordynaty. To będzie minus 139, tylko że 17, jeden blok wyżej.
i 30. Proszę bardzo. Dobra, mamy skopiowane i teraz jeszcze raz możemy to skopiować. Myślę, że skopiujemy to sobie w miejsce, w którym ja teraz stoję, czyli za pomocą tyldy wpiszemy te koordynaty relatywne. Tutaj mamy w ten oto sposób zrobione schodki i mamy kolejny etap zakończony. Wspaniale, poziom czwarty. Postaw bloki w miejscu, gdzie są napisy, czyli mamy glinę i mamy deskę, a komendy, jakich możemy używać, to jest game mode i give, czyli możemy sobie dać albo możemy sobie zmienić game moda i po prostu chyba z game moda pierwszego wziąć, z tego co rozumiem, to też całkiem spoko. Dobra, to jest deska, to jest glina, a teraz pytanie, jaka to będzie glina, bo słuchajcie, tutaj zaraz <laughs> pewnie jeszcze się okaże, że to jest jakaś inna glina niż ta, która mogła być najzwyczajniej w świecie. Dobra, weźmy na początek sobie deskę, weźmy sobie glinę, tą zwykłą glinę, czy one będą dobre? O, patrzcie, zniknął mi napis. A tutaj? Tutaj mi nie zniknął napis. Fajnie to jest zrobione, słuchajcie, bo dopóki tutaj jest napis, ja nie mogę tutaj żadnego bloku postawić, czyli to nie jest ta glina. Widzicie? Tutaj był też napis, to znaczy, że tutaj był armor stand. Jak zmienimy sobie na spectatora, widzicie, tutaj jest niewidzialny armor stand. On sobie w tym miejscu egzystuje. I w miejscu, gdzie jest armor stand, my nie możemy postawić sobie nic zupełnie. Nie możemy tutaj zrobić nic. Możemy tylko za pomocą pistona na przykład wepchać w to miejsce blok. W efekcie, jak złapałem deskę do ręki, to mi zniknął ten armor stand, który był tutaj. Tutaj możemy postawić sobie deskę, a tutaj, żeby postawić sobie glinę, musimy znaleźć odpowiedni rodzaj gliny. Weźmy sobie zwykłą utwardzoną glinę. Czy to jest ta glina? Nie. To też nie jest jeszcze ta glina. Słuchajcie, weźmy sobie zatem może biały. Biały to jest taki najczęściej używany kolor. Tak, patrzcie, i teraz zniknęło, wspaniale. Możemy postawić poziom piąty. Zakończyliśmy kolejny poziom. Te przedmioty sobie tutaj wyrzućmy. 4 monety mamy już zebrane. Komendy execute set block, czyli żeby dostać się na górę, możemy za pomocą execute'a to zrobić. Jak to można było za pomocą execute'a zrobić? Ja myślę, że po prostu za pomocą setblocka to zrobimy, bo execute, słuchajcie, to musiałbym coś wykrywać. Chociaż mógłbym sobie dać albo lewitację, albo jump boosta za pomocą execute'a. To jest też dość proste, ale my zrobimy to za pomocą setblocka, wiecie co? Ja myślę, że moglibyśmy zrobić to sobie tak. Ja wam pokażę bardzo fajny trik. Na taki etap zrobimy za pomocą tylko jednego bloku. Postawimy sobie po prostu na wysokości naszej głowy drabinę. To jest mój pomysł. Do tej drabiny ja mogę doskoczyć, słuchajcie, ona tutaj, że tak powiem, egzystuje sobie, jest w locie. Ja mogę wskoczyć na nią, mogę wejść na nią i mogę sobie wskoczyć już na samą górę. W efekcie to jest chyba najszybszy sposób, żeby taki etap sobie pokonać. Dalej! Poziom szósty. Zrób coś, aby pszenica urosła. Żeby pszenica urosła, give albo game mode. Musielibyśmy sobie mączkę kostną ogarnąć. Słuchajcie, jak to było? Jakbyśmy chcieli sobie dać, to będzie give małpa p, Minecraft dwukropek i teraz to jest Bone Meal? Jest coś takiego? Nie, jest Minecraft Bone albo Minecraft Bone Block. A może jakoś inaczej to się pisze? Mill albo... Jak to by było? Czekajcie. Nie, to wiecie co, ja po prostu sprawdzę to na Game Modzie. W tym menu, to się znajduje tutaj przy patyku, chyba tak. To jest dye, Minecraft dye, czyli barwnik. Barwnik o Damage value 15, ok, to w takim razie sobie damy tego. Give mob, a wiecie, co ja mogę w ogóle <laughs> wziąć sobie przecież stąd? Dlaczego sobie nie wziąłem tego? Dobra, dajmy sobie game mode drugi, adventure, tak jak mieliśmy wcześniej. O, i nie możemy tego zrobić, czyli musimy na game mode pierwszym jednak to robić. Weźmy na creative, szybko sobie urośnijmy tą pszenicę, niech ona sobie tutaj szybko urośnie i zaraz będziemy przechodzić do następnego etapu. Wspaniale, poziom siódmy. O kurczę, coś się zepsuło i nie można wykryć kurczaka. Pomożesz i naprawisz ten błąd. I słuchajcie, tak, mamy tutaj kurczaka. Dlaczego go nie wykrywa? Weźmy sobie Game Mode 1. Tutaj jak staniemy wspaniale, Game Mode 1 nam się włącza. Co my tutaj mamy? O Boże! <laughs> Co tutaj się stało w tym command bloku? Set block redstone block, czyli tutaj się postawi coś w momencie, kiedy my poprawną komendę napiszemy. No dobra, coś się zepsuło, więc musimy wpisać poprawnie. Type równa się i po prostu możemy wpisać sobie chicken. I musimy ustawić jeszcze always active. Patrzcie, tu kolejna rzecz. No i się udało, spoko. Poziom ósmy. Komendy kill i kill, czyli jedyna komenda, jaką możemy zrobić, to jest kill. Chyba z tego, co dobrze rozumiem, słuchajcie, biorąc pod uwagę to, że tutaj jest głowa i kawałki krwi gdzieś tutaj leżą, musimy zabić chyba samych siebie, także wpiszmy sobie po prostu kill, respawn, ukończyłeś mapę, no właśnie, słuchajcie, tak podejrzewałem, że właśnie w ten sposób to będzie wyglądało. No dobra, skoro ukończyłem mapę, to teraz można byłoby się przyjrzeć, jakie tam były mechanizmy, chociaż mechanizmów mam wrażenie, że tam zbyt wiele nie było. Dajmy sobie game mode pierwszy, polećmy sobie do tych arenek, które chyba tutaj w oddali już widać. No i tak, i jedyne komendy, jakie tutaj mi się wydaje, że się znajdowały, to był test for, który sprawdzał, czy albo czy ja kliknąłem tutaj tą płytkę, albo czy na nią wszedłem. Żeby to sprawdzić, słuchajcie. Tutaj nie mamy żadnego nic pod spodem, nie? Patrzcie, tutaj jest sama płytka, to jest też fajny trik. Za pomocą test for blocka możemy wykrywać, czy płytka została wciśnięta i tutaj prawdopodobnie tak jest. Widzicie? Test for block Minecraft Heavy Weighted Pressure Plate tutaj jest i 1. 1 to jest właśnie wciśnięta płytka. W momencie, kiedy miałaby 0 tutaj, to wtedy byłaby niewciśniętą. I w momencie, kiedy my tutaj staniemy, to ten test for block sprawdza na tamtych koordynatach, czy znajduje się tam tylko i wyłącznie wciśnięta płytka. W ten oto sposób możemy sobie zrobić guzik bezprzewodowy, jak widzicie, nie? Że zrobimy sobie przycisk, który znajduje się tutaj, nie ma żadnego command blocka w okolicy, ale command blockiem gdzieś w oddali sprawdzamy sobie, czy ten guzik został wciśnięty. I to jest całkiem fajna droga do tego. Tutaj mamy teleport i mamy ten title. Title, który bardzo mi się podoba, jest bardzo fajnie, fajnie zrobiony. Wiecie co, wcisnę go, żebyście jeszcze raz mogli zobaczyć, jak on wygląda. Według mnie chyba jeden z najładniejszych, jakie ostatnio widziałem. Tutaj na subtitle wyświetla mi się po prostu poziom drugi. Bardzo ładnie zrobione, bardzo estetyczne swoją drogą. Następny etap tutaj mamy również z jakimiś komendami i tu jest na tej samej zasadzie dokładnie jest wykrywana po prostu płytka.
Tutaj oczy, ona została wciśnięta. I tutaj kolejne komendy nam się pojawiają. No i tutaj już było coś dalej, chyba więcej z tego coś, co kojarzę. Nie, tutaj też była jeszcze płytka naciskowa i na następnym mamy już tak, mamy tutaj po prostu test for block, czy postawiliśmy deskę, czy postawiliśmy glinę. No i właśnie, co do tej gliny była niesprecyzowana, to trochę mnie tak, że tak powiem, no rozproszyło, bo nie wiedziałem, co tam do końca mam zrobić. No i deski, one sprawdzane są, jedne i drugie i tutaj za pomocą czego? Jak to działa? Aha, za pomocą bramki logicznej typu AND, bo to jest zwykła bramka logiczna typu AND, tylko ona jest na zasadzie chyba wykluczenia, czyli jeśli ten się zaświeci i jeśli ten się zaświeci, to dopiero wtedy ten zgaśnie w tym miejscu. No i dobra. Tutaj jest wykrywa glinę w ręku. No właśnie, a i tutaj jest właśnie to, o czym wam jeszcze mówiłem, ta jedna rzecz, że w momencie, kiedy wykryło mi glinę w ręku, kiedy złapałem odpowiedni blok gliny, to wtedy ten armor stand zniknął. Tu mamy usuwa napis glina, czyli po prostu zabiło armor standa o nazwie glina. Bardzo fajny, bardzo prosty sposób i uniemożliwia nam postawienie złego bloku w tym miejscu, bo możemy postawić blok dopiero wtedy, kiedy armor standy zniknęły mi z tych dwóch miejsc. To jest też bardzo fajne rozwiązanie, bardzo proste i naprawdę, naprawdę spoko. Dobra, następne też była chyba płytka. Tutaj było sprawdzenie, czyli tutaj było po prostu sprawdzenie, czy pokrywają się ze sobą te dwie strefy. Jeśli wyrosłem wszędzie trzcinę tutaj, nie trzcinę, tylko zboże, to wtedy zadziałało. Sprawdza, czy pszenica urosła, następny poziom. Czyli tutaj mamy tyle z tego wszystkiego. No i tutaj kolejną rzeczą było sprawdzenie, czy kurczak jest. I ostatnia komenda stawiała prawdopodobnie w tym miejscu blok redstone'a. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj chyba nic takiego istotnego więcej nie ma. No w każdym razie, słuchajcie, komenda była zepsuta, to było jedyne do naprawienia. No i całkiem, całkiem fajnie mi się ta mapka podobała. Ostatnie też całkiem spoko, bo sprawdzało, czy gracz się tutaj znajduje. Jeśli gracz się znajdował, to wtedy zmieniało mu spawn point w inne miejsce. No i w efekcie, jak stanąłem sobie tutaj na samym końcu, słuchajcie, wpisałem sobie kill, to zabiło mnie i przerzuciło mnie od razu na koniec. Ukończyłem mapę wspaniale. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, bardzo prosta mapka, krótka mapka, a jednocześnie naprawdę, naprawdę bardzo fajna i bardzo przyjemna do rozgrywki. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek. Jeśli chcecie podesłać mi swoją mapkę, możecie to podesłać na kontakt.wcaleniezio@gmail.com. Zapraszam również, żebyście wbili na Instagrama, na Facebooka i na grupę Poziomki. To też takie miejsca społecznościowe. Ja się będę z wami żegnać. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć!